Cześć, tutaj Daniel Rodziecki, witam Cię bardzo serdecznie na vlogu Jak zostać programistą wymiataczem. Dzisiaj mamy odcinek zero czterdzieści osiem i e, jakiś czas temu miałem odcinek, tutaj będzie link do niego, dotyczący wypalenia zawodowego i w tym odcinku obiecałem, że do tego tematu jeszcze wrócę. I dzisiaj wracam i pozwól, że przypomnę Ci tak pokrótce, co było w tym wcześniejszym odcinku. A więc podstawowymi powodami wypalenia zawodowego była rutyna, perfekcjonizm, naiwność, lenistwo rozwojowe, brak asertywności i brak ambicji. A dzisiaj przedstawię Ci sześć takich filarów, sześć takich, takich no, po prostu filarów, na których jeżeli będziesz budował swoją karierę zawodową, swój rozwój, to nie doprowadzisz do tego wypalenia zawodowego i pozbędziesz się każdego, każdego z tych problemów. To co? Zaczynamy? Zaczynamy. No dobra, to co ja tam wyskrobałem na tej tablicy? Różnorodność. Tak, różnorodność. I różnorodność pod wieloma różnymi względami, w końcu to różnorodność. Różnorodność, jeśli chodzi o zakres obowiązków, który wykonujesz. To nie jest tak, że musisz być wyłącznie koderem. Nie nastawiaj się na to. Ja odradzam Ci takiego podejścia. Kodowanie jest dobre przez kilka pierwszych lat, ale później staraj się rozwijać również w innych dziedzinach. Zresztą wielokrotnie o tym wspominałem. Kieruj swoje kroki w stronę DevOpa. Ok? To będą nowe wyzwania, nowe umiejętności i to będą nowe rzeczy, które Ci się przydadzą i nowe rzeczy, które będziesz wykonywał na co dzień. Nie będziesz się zajmował wyłącznie kodowaniem, dojdą kwestie administracyjne, kwestie projektowe, kwestie tworzenia testów, kwestie zarządzania tym wszystkim. Rozwiniesz się i jednocześnie nie będziesz zamknięty w jednym małym I D E, jednym małym projekcie, którym zajmujesz się cały czas. To bardzo fajna rzecz. Warto też czasami, nie wiem, pomóc chłopakom na helpdesku. Gwarantuję Ci, że po kilku rozmowach z klientem, takich bezpośrednich, z dziką rozkoszą siądziesz z powrotem i będziesz dalej klepał kod, nawet jeżeli już bardzo nie miałeś na to ochoty wcześniej. Więc generalnie różnorodność, różnorodność jest po to, żeby skillować rutynę. Tak? Zabijamy rutynę, nie ma problemu z rutyną. Jeszcze raz, rób różne rzeczy, niekoniecznie związane z kodowaniem. Ok? Rozwijaj się. Po prostu się rozwijaj. Co jest bezpośrednio połączone z kolejnym punktem, czyli z nauką. Pamiętaj, praca programisty, praca informatyka, praca generalnie w świecie I T jest stuprocentowo powiązana z koniecznością ciągłego rozwoju. Nie ma zmiłuj się, nie ma przed tym ucieczki. Jeżeli tego nie będziesz robić, to się wypalisz. Wypalisz albo zostaniesz zmieciony z rynku pracy, ponieważ nie będziesz się do niego dalej nadawał. To jest bardzo prosta arytmetyka.
Albo się rozwijasz i zostajesz na rynku pracy i jednocześnie jesteś zadowolony ze swojej pracy, bo wiesz coraz więcej i możesz robić coraz więcej, albo się nie rozwijasz i toniesz. Krótka piłka. I generalnie nauka, nauka pozbywa się lenistwa rozwojowego, tak? Pozbywamy się lenistwa rozwojowego, bo w końcu się rozwijasz nieustannie. Pozbyłeś się również naiwności, bo nie wiem, czy pamiętasz, o co chodziło z tą naiwnością. Chodziło właśnie o to, że przychodzi na do świata I T osoba, która uważa, że nauczy się języka, jednego języka programowania i to wystarczy. Nie, to nie wystarczy i to właśnie była ta naiwność, której tą nauką się po prostu pozbywasz. Nie ma już tego problemu. Co mamy następne? Podejście, postawa. Bardzo, bardzo, bardzo ważne czynniki, bo jeśli jesteś perfekcjonistą, to to jest właśnie kwestia podejścia twojej postawy, to to cię daleko w świecie I T nie zaprowadzi. Dobrze? Zwariujesz, po prostu zwariujesz, bo przy pisaniu kodu perfekcjonizm i jeszcze inaczej. Kod i perfekcjonizm to są dwie zupełnie różne rzeczy. Nie da się w sposób perfekcyjny pisać kodu, chyba że siądziesz i będziesz tak jak pan pisarz z Dżumy usiłował przez pół życia napisać swoje pierwsze zdanie w sposób perfekcyjny, tak ty będziesz swoje pierwsze procedury pisał w sposób perfekcyjny i na tym się skończy. Wysiądziesz i wysiądzie cały team dookoła ciebie, bo będą cię mieli serdecznie po dziurki w nosie. Nie, perfekcjonizm i kodowanie nie idą w parze. Oczywiście należy kodować z głową, należy kodować ładnie, ale to nie jest podejście dla perfekcjonisty. I co tutaj się świetnie sprawdza? KISS. Keep it simple, stupid i better done than, than perfect. Te dwa pojęcia, te dwa terminy sprawdzają się doskonale. I tak, znam Mirka Burnejko, w każdym razie z widzenia i bardzo go lubię, ale pamiętaj, że to nie on jest autorem tych powiedzeń. Te powiedzenia są o wiele starsze od niego i oddają to, co w programowaniu jest bardzo, bardzo ważne. Keep it simple, stupid. Nie twórz jakichś skomplikowanych struktur tam, gdzie nie ma takiej potrzeby. Nie rób tego. Po prostu kod ma być prosty. Kod ma być prosty. Ok? I naprawdę lepiej, jak coś zrobisz, niż jak to zrobi, będziesz, będziesz usiłował zrobić perfekcyjnie. Bo albo zrobisz, albo nie zrobisz wcale. W porządku? Zrób. Nie przejmuj się, czy to jest w sposób perfekcyjny zrobione, czy nie. Zawsze będziesz to mógł później ewentualnie poprawić. I właśnie ta postawa, to podejście do tego, w jaki sposób tworzysz kod, w jaki sposób zajmujesz się tym wszystkim, ona będzie wpływała na ten twój perfekcjonizm. Jeżeli przyjmiesz do wiadomości KISSa, przyjmiesz do wiadomości better done than perfect, to perfekcjonizm po prostu wyleci i nie będziesz się już musiał nim więcej przejmować.
Mamy przyjemność. No, przyjemność to jest przyjemność. Wiadomo, co to jest przyjemność. Jak pracujesz, no musisz z tego czerpać przyjemność, musisz z tego czerpać frajdę, musisz z tego czerpać satysfakcję. Jeżeli nie odczuwasz, to jak już wiele razy mówiłem, zmień projekt, albo zmień pracę, albo zmień w ogóle to, co robisz w życiu, bo, no bo to będzie ciężki, ciężki temat i nikomu nie życzę pracy bez przyjemności. To, to jest, to jest bez sensu. I przyjemność to jest coś, co świetnie współgra z podejściem, z postawą. Zobaczysz, im bardziej będziesz miał odpowiednią postawę, tym więcej przyjemności zaczniesz mieć z tego wszystkiego. W porządku? Cele. Tak. Cele to jest odpowiedź na brak asertywności i brak ambicji. Dlaczego? Bo jeżeli wiesz, jakie są twoje cele, wiesz, co chcesz osiągnąć, nie dryfujesz jak statek gdzieś tam na morzu, bez żagli, bez niczego i tam pchany wiatrem w nie wiadomo jakim kierunku, tylko masz ustalone cele, to wiesz, co chcesz osiągnąć, wiesz, co chcesz zrobić i wiesz, które rzeczy po drodze wykonywane doprowadzą cię do tego celu, a które nie. Jeżeli ktoś chce, żebyś zrobił coś, co cię nie prowadzi do celu, to po prostu mówisz mu sorry, ale nie. Pozbywasz się, znaczy nabywasz odpowiedniej asertywności. A brak ambicji? No, zrób sobie takie cele, ustanów sobie takie cele, żeby były ambitne, żeby nikt ci nie powiedział, że masz braki ambicji. Nie przejmuj się, że one mogą być niewyobrażalne, te cele twoje mogą być takie, które wydają się, że, wydaje ci się, że ich nigdy nie osiągniesz. Takie cele są najfajniejsze. Do takich celi się najfajniej dąży i bardzo, bardzo ci życzę. Tylko pamiętaj. Pamiętaj. Wiesz, co to jest cel? Jest wiele definicji, ale jedna jest cudowna. Cudowna, wspaniała, genialna. Nie pamiętam, kto to powiedział, ale powiedział i to jest super. Cel to jest marzenie. Cel to jest marzenie, któremu nadałeś datę realizacji. Dobrze? Więc jeżeli masz marzenie i stwierdzasz, że to marzenie zrealizujesz za pięć lat, to to przestaje być marzeniem i staje się celem. Wszystkie inne rzeczy, które masz w głowie, którym nie dasz daty realizacji, to są tylko marzenia. Skoncentruj się na celach i pozbędziesz się braku ambicji, braku asertywności. I w ten sposób przeszliśmy przez całą listę. Przeszliśmy przez całą listę i jeśli będziesz dbał o swoją różnorodność, o swoją naukę, o swoje podejście, o swoje przyjemności, o swoje cele, to jesteś prawie w domu. Prawie, bo jest, został jeszcze relaks. Relaks. Bez relaksu nie osiągniesz niczego.
To nie może być tak, że siedzisz po dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście godzin i kodujesz, albo zajmujesz się innymi zadaniami związanymi z pracą, nie masz czasu dla siebie, dla rodziny, dla znajomych, dla nikogo. Nie, to tak nie może być, ok? Ja wiem, że są takie momenty, momenty krótkie, czasami trochę dłuższe, powiedzmy, nie wiem, tydzień, dwa, miesiąc, kiedy faktycznie trzeba się skoncentrować nad czymś konkretnym do wykonania, jakimś konkretnym zadaniu, które musi być zrobione i wtedy odstawiasz wszystko na bok. W porządku. Rozumiem, zdarza się tak, są takie sytuacje. Ale generalnie, generalnie pamiętaj, relaks to jest podstawa. Dobry sen, dobry odpoczynek, przyjemny czas spędzony z dziewczyną, z żoną, z dziećmi. To jest podstawa tego, żebyś był w stanie osiągnąć całą resztę. Bez tego relaksu, bez tego energii, którą ci ten relaks da, nie będziesz w stanie pójść dalej. Ok? Super. Ja Ci bardzo pięknie dziękuję i zapraszam Cię na jutro. Na jutro. Do zobaczenia. Pa, pa!